Witajcie na naszym kanale. Tematem odcinka jest najmocniejsze F11 w dieslu.
Czyli M550D, ale to nadal 3-litrowy diesel.
W X-Drive'ie.
W X-Drive'ie, tak jest.
No dobrze, słuchajcie, auto przyjechało do nas ze Szwajcarii. Nie. Auta ze Szwajcarii.pl. O, <laughs> nigdy kurde nie mogę zapamiętać.
No ale ze Szwajcarii, no.
Ale ze Szwajcarii, tak jest.
No zgadza się.
Przebieg 260 tysięcy kilometrów. Auto przyjechało do nas z bolączką szarpania podczas przyspieszania. No i co tutaj było, Kamil?
No, skrzynka rozdzielcza, no. To jakby, no, okazało się po jeździe próbnej, tak?
Tak jest.
No i
Auto nie sypało żadnymi błędami, zrobiliśmy jazdę testową.
tak, no i rozebranie skrzynki potwierdziło diagnozę, no.
Tak jest. Materiał wkrótce zaraz zobaczycie z naprawy skrzynki. Kurczę, nawet nieźle wyglądała w środku, powiem tak.
Mhm.
Nawet wujek miał obiekcje co do zużycia, aczkolwiek tam przekładki były właśnie porysowane. Później jak ten olej zszedł, to okazało się też, że Tarczki są zużyte. Wymieniliśmy, zalaliśmy nowy olej, zrobiliśmy adaptację, punkt 0 Kamil ustawił. No i jesteśmy na jeździe testowej, wszystko działa idealnie. Do wujka wjechaliśmy 550 MD. Czy jak tam zwał, czy M550D, o, może tak, nie? I tutaj wujek demontuje skrzynkę rozdzielczą. Są po prostu ewidentne szarpnięcia ze skrzynki rozdzielczej, więc wujek zdemontuje, rozbierze, zweryfikujemy, co tam się dzieje i będziemy zamawiać części.
Dokładnie.
Jak tu ten łączniczek, wujek?
No to jest okej.
Tak, spoko. Bo tutaj ktoś, wiesz co,
Ale tylny już ma dosyć.
to zamawiam go.
Tak.
To zamówię, bo to i tak przy jednym tym, nie? Ale widać, ktoś tu zdejmował, zaznaczał. Bo wiesz co, samochód był na wymianę konwertera, bo ktoś zdiagnozował, że to wina konwertera.
Tutaj tak. Widać, że tutaj coś było robione, no.
No i po prostu w końcu do nas trafiło. Jest to auto ze Szwajcarii, tak jak wam już wcześniej mówiłem. Firma zaczęła z nami współpracę i tyle, działamy. Idę od razu ten łączniczek, nie, ogarnąć, żeby zrobić w kosztorys.
Czy nie wygląda najgorzej, no.
Ale ta przekładka nie wygląda źle moim zdaniem.
Ale też... Znaczy przekładki właśnie wyglądają na poprzycierane.
Tak, no przekładka jest poprzycierana, wujek.
No, tak. Tak.
No to nie ma co, trzeba zestaw kupić. Cały zestaw z tymi sprężynkami, nie, wujek?
Bo ona, ta skrzynka widać, że była robiona, może były same tarczki cierne wymieniane. A przekładki nie były może wymieniane.
No ale to wiesz, ktoś naprawdę musiał po taniości pójść, no bo to bez sensu moim zdaniem, no.
No.
Wiesz, a tak przyjdzie komplet ze sprężynkami, wiesz.
Tak.
A reszta łożyska, wszystko ładnie wygląda.
Jeszcze nie patrzyłem.
Jeszcze nie patrzyłeś, ale...
No, to nie jest to.
No, także tak.
To nie jest.
To nie jest to, Sebuś, ja już patrzyłem, bo to jest, nie pamiętam do której to jest.
Nie, nie.
To chyba do GT kiedyś zamawialiśmy.
Starszego typu to.
Starszego typu, tak. Pokaż mi właśnie.
Nie no, jest przytarta, no.
Nie, no przekładka to jest poprzycierana, no.
Wiesz, tak.
Ja też patrzyłem na opony. Patrzyłeś na opony?
Nie.
Bo wiesz. Ale opony są tak samo zużyte, wiesz? Nie, opony są tak samo zużyte. Nie powinno być problemu.
Przecież nie no, są teraz tak patrzę, wiesz, bo w oleju to tak nie widać, nie? Ale tak patrzę, że są troszkę już takie zjechane te, tak, już nawet tu są ubytki.
No. Poka, poka, poka.
Są nawet ubytki, no.
Tak, o, nie, nie, nie. To jest to.
Tak samo tutaj. Nie, przekładki tu są w bardzo fatalnym stanie.
Tak.
Dobra, wujek, na obudowę mi tylko powiedz, jaki to jest.
35L.
Ona nie była. Ona była używana.
No, znaczy była robiona, bo to nie jest fabryczna masztyka, nie?
A, czyli ktoś coś tu robił, ale może nie... A może tylko zajrzał?
A może.
Może tylko rozebrał, bo wujek to nie wygląda tak jakby ten. Gdzie jest ten?
ATC 35L.
To jest to samo co ostatnio.
Tak.
ATC 35L. Dobra, to dzwonię do tego. No. Jak tam jest, to się nazywa, Kamil?
Do Częstochowy.
Częstochowa.
Do Częstochowy, dokładnie, dzwonię. Wujek, no idziesz hurtowo, no.
No i elegancko.
Weź od razu, zobacz, sprawdźmy, czy to jest gites, nie?
Ta już jest gotowa do montażu.
No dobra, no to jedziemy hurtowo, bo to też nie ma co, wiesz.
Tak.
W międzyczasie poskładasz, sobie resztę tu porobi, bo szkoda czasu, nie? Czyli mamy. Sprężynki też są, no i gitarra, o, ja to szanuję.
Też są sprężynki, tarczki, przekładki, nówki sztuki.
No, to byśmy jeden samochód przynajmniej mieli z głowy.
No te są o wiele lepsze, no nowe, tak? Więc już pod palcem czuć, że nie są wytarte, no i przekładki.
Nowe. No i przekładki to no. No dobra, nie ma co gadać.
Dobra.
Ale widać, że to w ogóle, zobacz, że to jest z innej firmy.
No.
No dobra, co tam, trudno.
Tak jest.
No oprócz tego jeszcze osłony silnika, tak?
Tak, no osłona środkowa była bardzo uszkodzona i osłona ta od wydechu. Także to kupiliśmy wszystko w ASO. Nawet nie było jakieś zbyt drogie.
Ale dobrze, że było w ogóle.
Dobrze, że było. O właśnie. Tutaj też chcemy troszeczkę o tym porozmawiać. Mamy na serwisie w tej chwili BMW F25, czyli...
X5?
Nie, X3.
Dobrze mówię? X3.
Ha, X3.
No i <laughs> F15, tak?
A widzisz, myślałem, że od razu będziesz wiedział.
To X5.
Tak jest. No i słuchajcie, pan ma bardzo zużyte poduszki silnika. No więc kurde, zacząłem szukać poduszek silnika. Wchodzę w zamienniki, nie występują. No okej, no to kupuję oryginały. Wchodzę, słuchajcie, w BMW w oryginały, stany zerowe. I tak naprawdę BMW nie wie, kiedy będzie. I to nie jest tylko z takimi częściami do nowych aut. Kurde, po prostu co to się dzieje na świecie, powiem wam. Chyba zacznę szóstką jeździć na co dzień, bo mam zapas używanych części.
Tak. <laughs> No tak samo tutaj z tymi częściami do skrzynki też mieliśmy problem. No ale udało się ogarnąć te części, także chociaż tyle.
<laughs> A czyli kupiliśmy jakieś ostatnie sztuki z Allegro. Tak naprawdę jak zamawiałem właśnie zestaw z Allegro, to pan miał tylko 3 komplety. Nawet przez chwilę się zastanawiałem, czy nie kupić. No ale kurde, robić sobie magazyn? No nie wiem, może to jest niezły pomysł, co?
Może tak, no.
Wczoraj rozmawiałem z takim kolegą, mistrzem Polski, mistrzem Europy w wyścigach płaskich.
On zajmuje się kupnem aut z Japonii, trochę sobie handluje, trochę coś tam. No wiadomo, każdy kombinuje. I do Mercedesa opowiedział mi pewną historię. Do Mercedesa jakiegoś starszego chyba, to nie beczka E20, nie 24 jest. <laughs> W124, o kurde, ale coś tam wiem. <laughs> Myli mi się wszystko z L, F lub G. No i opowiedział mi pewną historię, że chciał kupić jakieś uszczelki do lusterka. No i okazało się, że są niedostępne. Ale dostał wiadomość od sprzedawcy w ASO Mercedes, że ktoś wykupił wszystkie stany magazynowe. I uszczelki, które kosztowały 33 zł w Mercedesie, pan sprzedaje po 150 zł. I tak naprawdę nie miał wyjścia, musiał kupić uszczelki po 150 zł. Także jest to też pewien, kurde, pomysł na biznes w tych ciężkich czasach. Tylko kto, kurde, będzie miał miejsce na magazynie? No bo ja też o tym myślałem tak szczerze, ale kurde, gdzie to wszystko magazynować, tak? I trzeba sobie zamrozić jakąś większą gotówkę.
No tak, tak.
No dobrze, wracając tu do tego auta, kurde, jak na taki przebieg, to auto jest naprawdę w niezłym stanie. Tutaj kierownica troszeczkę jest zniszczona u góry, ale myślę, że to jest kwestia wyczyszczenia. Jakiś człowiek, który zajmuje się detailingiem, na pewno sobie z tym poradzi. Oprócz tego nie poprzecierane wszystko, tam może delikatnie jakieś widać zużycia, ale jak na przebieg 260 tysięcy, słuchajcie, no to naprawdę nieźle to wszystko wygląda, nie?
No zgadza się, zgadza się.
Też tak, Kamil, oceniasz? Auto troszeczkę, no jest niby wypasione, ale też nie, <laughs> może wypasione, tak. Nie są dociągane drzwi, nie ma panoramy. Zewnętrznie ma M-pakiet. To jest na pewno fajnie, fajnie ten samochód wygląda. Auto jest z 2013 roku. Jak wchodziłem w VIN pojazdu, to tak jak u szefowej podobnie, dostępne są naklejki policyjne.
Ciekawy.
Ciekawe, no aż tak daleko się nie zagłębialiśmy, czy tutaj ten samochód był przeznaczony do policji, czy nie. Każdy...
No taką wersją to jakiś komendant chyba.
Albo jakiś super ścigant.
<laughs> Może tak, grupa Speed.
Grupa Speed jak w Polsce, dokładnie, kurde. No poza tym autem tu jeździmy, nie ma żadnych luzów w zawieszeniu, nie biją hamulce. Ogólnie naprawdę w niezłym stanie jak na M550D. I silnik bardzo ładnie pracuje. No i teraz skrzynka. Jeszcze trzeba zaznaczyć, że przed tym jak auto do nas przyjechało, auta ze Szwajcarii.pl oddało auto na te drgania do warsztatu, który zajmuje się naprawą automatycznych skrzyń biegów. I co oni tam zdiagnozowali, Kamil?
To chyba sprzęgło hydrokinetyczne.
No chyba tak, bo wymienili sprzęgło hydrokinetyczne, zrobili serwis skrzyni biegów i po tym wszystkim nic się nie zmieniło. Także auto trafiło do nas. Zrobiliśmy trafną diagnozę. Różnie z tą diagnozą bywa, no ale udało się. <laughs>
Znaczy na pewno jeśli chodzi o to sprzęgło, jest to plus dla kupującego, tak?
No tak.
Że jest jakiś tam już temat w przyszłości wyeliminowany.
Dokładnie, tym bardziej, że też skrzynia biegów bardzo ładnie zmienia biegi. Oprócz tego zrobiliśmy tu wyważenie kół, bo były takie wibracje i zrobiliśmy geometrię, bo troszeczkę była przekręcona kierownica. Czy masz ten wydruk może tutaj?
Mam wydruk?
To może pokaż, jak to tam wygląda, bo generalnie nie zagłębiałem się. O kurczę, bardzo ładnie wszystko wyszło. Czyli było, jednak widzisz, lewy przód i lewy tył był źle ustawiony, ale nie było aż tak źle.
Tak.
No dobra, to temat z głowy. Auto na pewno będzie na sprzedaż. Jeżeli by otrzymam już od samochody ze Szwajcarii.pl. Kurde, no nie mogę jakoś tak sobie...
Czy auta.
Auta ze Szwajcarii.pl. Otrzymam jakieś linki do aukcji, w której auto zostało kupione, linki do sprzedaży na naszych polskich aukcjach. No to je tam zamieszczę na dole pod filmem. I tyle. I autko będzie można sobie po prostu zakupić. Kurde, według mojej oceny jest auto w niezłym stanie. No i tyle, wiadomo. Kurczę, jest to 3-litrowy diesel o oznaczeniu M550D, więc jak się coś tu zepsuje, tanio nie będzie. Musicie o tym wiedzieć. Ale myślę, że jak ktoś kupuje taki samochód, to
Jest świadom, no po prostu jest.
no właśnie, jest świadom, no.
<laughs>
Wszystkie auta z oznaczeniem M, no to kosztują 3 razy tyle niż zwykły samochód, więc trzeba być tego świadomym, że tanio nie będzie. Tymczasem żegnamy Was. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał, że auto też się Wam podoba. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i dzwoneczkach. Zawsze będziecie wiedzieli, co się dzieje na Motokunciku. A tymczasem żegnamy Was i życzymy wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.